Cześć, szalom. Kolejny etap Desideraty. Wykonuj sercem swą pracę, jakkolwiek by była skromna. Jest ona trwałą wartością w zmiennych kolejach losu. Kropka. Większość z nas pracuje dla pieniędzy, tylko mały odsetek dla przyjemności. Nawet jeśli pracuje ktoś tylko dla pieniędzy, to może spróbować włożyć serce w to, co robi, a może się uda i w ten sposób polubi to, co robi. I praca stanie się przyjemniejsza i stanie się taką mini misją i nada sens temu, co robimy, temu, co może wydawać się bezsensowne. Teraz w czasach epidemii jeszcze lepiej widać, jak jeden zawód i praca jest potrzebny społeczeństwu. Nawet tak nudne jak praca na produkcji, gdzie przez 8 godzin lub więcej ktoś robi coś dokładnie to samo. I tak przez cały czas. Produkujesz coś na chwałę społeczeństwa. Może wydawać się skromna praca, ale w skali społeczeństwa każda praca jest ważna, mimo że życie się zmienia i świat się zmienia. Bo raz jesteśmy szczęśliwi, a raz przeciwnie. Raz mieszkamy tu, a raz tam. Ciągle coś się zmienia. Ale serce, które włożyliśmy w pracę i to, co już wykonaliśmy w pracy, jest zawsze coś warte. Bo komuś to służy lub służyło. A pracujemy prawie przez całe życie, więc spróbujmy z tej pracy jakby wykrzesić tą iskrę zadowolenia. No, to tyle. Dziękuję. Na razie. Pa.